Jesteśmy dzisiaj na zjeździe kierowników, zjeździe kadry menedżerskiej w Gdańsku. Omida regularnie organizuje takie zjazdy. Dzięki temu mamy tą przyjemność, że możemy się w większym gronie spotkać, spędzić ze sobą więcej godzin.
Wszystko zapowiada się bardzo profesjonalnie, dużo merytorycznej wiedzy.
Witamy wszystkich serdecznie na kolejnym zjeździe kierowników w tak pięknym miejscu, jakim jest właśnie Wyspa Spichrzów Radisson Blu.
To jest mój pierwszy zjazd kierowników. Jestem, jestem w firmie od października, także cieszę się, że tutaj jestem, że mogłem poznać innych kierowników, zobaczyć te osiągnięcia i kierunek rozwoju firmy. No cieszę się, że będę kolejną osobą i mój oddział kolejnym oddziałem, który będzie pracował na, na kolejne sukcesy.
Jestem trzeci raz na zjeździe kierowników i co roku coraz bardziej się zaskakuję.
Rozpiszcie sobie plan działania na lata i no macie ogromną szansę na to, żeby te cele się tutaj ziściły, bo tutaj jakby nie ma szklanego sufitu.
Spotkanie Zjazd Kierowników w Omidzie to zawsze fascynujące wydarzenie. Spotykam fajnych ludzi, tak naprawdę ciągle tych samych, ponieważ ta Omida jednak tych ludzi zatrzymuje, tak? Trzyma tutaj, ponieważ tutaj są możliwości rozwoju, yy, zarobków, tak naprawdę wszystkiego, co najlepsze.
Dzisiaj obchodziłem jubileusz pięciolecia pracy w firmie Omida. Odebrałem również statuetkę za najlepszy oddział, co było dużym wyróżnieniem i gratyfikacją mojej pracy.
Zjazd kierowników jak co roku odbył się w bardzo, w bardzo dobrej atmosferze. Dużo zaskoczeń, dużo informacji, dużo wiedzy.
Jest mi bardzo miło, ponieważ otrzymałam wyróżnienie zarządu za ponadprzeciętne zaangażowanie w budowanie marki Omida Logistics, także z tego miejsca chciałabym podziękować zarządowi, a także wszystkim koleżankom i kolegom, z którymi mam przyjemność budować tę niesamowitą markę.
Co jest czynnikiem tego, że jestem pewny tego, że transport intermodalny wypali na naszych torach polskich, europejskich. Zobaczymy jeszcze to więcej, ponieważ ten rodzaj transportu to przyszłość transportu.
Trzy emocje po dzisiejszym zjeździe: stres, radość i szczęście, że jestem w grupie Omida.